Salve Regina.
Poniedziałek Wielkanocny, Pan życia i śmierci zabrał do siebie Ojca Świętego Franciszka. Niedzielę Wielkanocną w ostatnim słowie zmarły papież życzył nam dobrej Paschy. Te słowa pozostaną z nami jako testament. W życiu papieża Franciszka Pascha już się dokonała. Zgromadzeni na Eucharystii pod przewodnictwem naszego pasterza, arcybiskupa Józefa, dziękujemy dzisiaj Bogu za życie i posługę dla Kościoła papieża Franciszka, wypraszając dla niego łaskę nieba.
Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami.
Chryste, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami.
W imię Jezusa Chrystusa Nazarejczyka chodź. I ująwszy go za prawą rękę, podniósł go. A on natychmiast odzyskał władzę w nogach i stopach.
Niech się weselą szukający Pana. Niech się weselą szukający Pana. Potomkowie Abrahama, słudzy Jego, synowie Jakuba, Jego wybrańcy. On Pan jest naszym Bogiem, Jego wyroki obejmują świat cały.
Wszedł więc, aby zostać z nimi. Gdy zajął z nimi miejsce u stołu, wziął chleb, odmówił błogosławieństwo, połamał go i dawał im. Wtedy otworzyły się im oczy i poznali go, lecz on zniknął im z oczu. I mówili nawzajem do siebie: czy serce nie pałało w nas, kiedy rozmawiał z nami w drodze i Pisma nam wyjaśniał?
Papieża Franciszka i prosić, aby ten jego trud posługiwania <clears throat> był nagrodzony przez Boga radością nieba, a dla nas, aby był owocny, to znaczy to, co swoją posługą wyrażał i przekazywał nam, Kościołowi, papież Franciszek, żeby po Bożemu owocowało w naszym życiu. A nasze często spojrzenie jest wyszukiwaniem w tym papieskim programie, w całym tym dokumentach poświęconych synodowi różnych ciekawych rzeczy, propozycji. Jakby zupełnie pomijany jest ten długi wstęp, który mówi właśnie o rozeznawaniu w Duchu Świętym. Nim podejmiemy decyzję.
Żeby nie było, a myśmy się spodziewali, tylko żeby było spełnienie tego pragnienia, które Pan Jezus właśnie tam pod Cezareą Filipową wyraził, że będzie myślał po Bożemu, bo jak nie, to zejdź mi z oczu. Bo tak jest zadanie Kościoła w świecie i Bogu dziękujmy dzisiaj, że ten zastępca Chrystusa na ziemi i następca świętego Piotra, tego, który doświadczał na sobie tej drogi dojrzewania do patrzenia oczyma Bożymi, że ten Piotr naszych czasów pokazywał Kościołowi, to tak mocno pokazywał tę drogę. I bez spojrzenia w tym kluczu my nie ocenimy sensownie tego pontyfikatu i tej postaci.